Witam wszystkich, z tej strony Widget. Dzisiaj chciałem wam pokazać i mini eventy z portalu czerno.pl, których jestem współtwórcą. Dostałem misję, tu widzicie sobie ekran opisu misji. W dolinie mam obronić po prostu ludzi, którzy tam się znajdują przed bandytą, który ma grasować. Tak się składa, że na TeamSpeaku akurat chłopaki, którzy ze mną grają, wzięli osobne misje i wylosowało nas w tej samej miejscowości. No i tak się składa, że miałem ich ochraniać, z tym, że nie chciałem im zdradzać, dlatego nie mówię im na tym TeamSpeaku, że jestem razem z nimi. Co się będzie działo? Zobaczcie, zapraszam do oglądania. Ale fraglesy jesteście tak w ogóle, że...
Dlaczego?
O, że zdradziliście sobie całe misji.
Co?
No ale przecież my jako team tak lecimy to.
Aha, jako team. A to wzięliście jedną misję czy dwie?
No bo razem jesteśmy w
Nie, mamy...
No
dolinie.
Ja mam
kurwa, no to jedna osoba bierze, jak robicie ten.
Ale nie.
Ja pierdolę.
A.
Jak gracie jako team, no to jedna osoba bierze questa, nie?
No ale tego już nie tłumaczyłeś.
To ty, Woodman, z piórkiem chciałeś grać, oh my god. Przecież wy się nie lubicie.
No i kurwa trudno, no muszę na siłę.
<laughs>
Ale questa akurat dostaliśmy, wiesz, Piórko szuka żarcia, a ja muszę wytłuc zedy, także. I w tej samej miejscowości.
Na jedno wychodzi, tak szczerze mówiąc.
No.
Więc w drodze kompromisu się polubimy tym razem.
No.
I tak cię nie lubię.
<laughs> Co za trolisie.
A myślisz, kurde, że po co mam z sobą tą butelkę tego alkoholu? Przecież kurde, z tobą się na trzeźwo nie da grać.
<laughs>
<laughs> No ci powiem, Woodman, piórko taki śmieszny, może nawet go kiedyś do tego, do Rutkowskiego weźmiemy. <laughs>
Po moim respawnie. <laughs>
To się da załatwić, nie? <laughs> A widzisz, kury, bieg z naszej odległości. No nie, mam nadzieję, że się gammą nie będą bawili.
No ale to i tak za chwilę będzie, wiesz.
No tak, to
O kurde. Nie zauważyłem, że mnie Z trafił. Bym się wykrwawił.
Ale zlamiłem.
Dobra, kolejny leży.
Jeszcze jedna puszka.
Gdzie wy macie questa?
Dolina.
W dolinie.
Kurde, nie miałem zdradzać ci tego.
<laughs> Jaki to jest normalnie blondynka, nie?
O, jest.
Ty dajesz ten.
Kura domowa.
O, zrobiłem zadanie, ale jestem fajny.
No tak zrobiliście już zadanie, to macie wolne.
Zabijamy ludzi! Jakiś No.
Wiesz co? Weź, wbij się na tą, na wieżę, na posterunek i wypatruj, może ktoś ma jakąś misję tutaj w dolinie.
A i patrzeć, żeby kurde te, żeby ci nie zabili.
No, może ktoś tu jeszcze przybiegnie.
No dobra.
Ja pooglądam, czy tu Zeda nie ma. Muszę wykonać misję. Dobra, obserwuj go, ja tam podejdę bliżej. Kurwa, jaka cofka.
No, koleś wchodzi do komisariatu.
Też coś nie może wejść. Ale długo się czai. Dobra, co, strzelamy?
Ja. Dobra, bieda.
Co się stało?
Patrząc po czapce, nie wiem, czy to nie był Raziel.
<laughs> Zaraz sprawdzimy.
<laughs>
<laughs> To chyba on.
Cicho, jak to nie my. Jak to nie...
Raziela zabiliście? <laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Nie na globalu!
Nom, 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 nom.
Dzięki, stary.
<laughs>
Raziel PL has no pulse and is warm flesh. No, 7 pestek miał.
Chować go?
Friendly. Friendly, friendly. Nie strzelajcie.
Ty, to jest troll.
Nie strzelajcie. Spoko, spoko, spoko. Chłopaki. Słuchajcie, taka sprawa jest.
O!
Słyszałem, że w pobliżu gdzieś grasuje jakiś bandyta.
No, dobra.
Czy wy go właśnie zabiliście?
Tak, właśnie żeśmy go ubili.
No to super.
Tak, to ja.
Tu leży. Jeśli chodzi ci o tego, to właśnie tu jest wypięty.
Nie mówcie na globalu. Dobra. Jako, że tak...
Ty, Global to jest ten,
Jako, że no to jest to, co masz Global Channel.
kanał ogólny czy bezpośrednia rozmowa?
Dobra, schowajmy się do środka, bo ja nie wiem, czy to nie jesteśmy pewni, czy to na pewno on. Kto tam w celi siedzi?
Ty, kanał ogólny.
Ja.
Ty, Widget, kanał.
<laughs> Słuchajcie, to co? To może sobie jakiegoś questa zrobimy gdzieś, że idziemy kogoś pozabijać, albo nie wiem.
No, też jestem za. <laughs>
Tylko pytanie teraz, dzisiaj mało osób było akurat, więc nie wiem, gdzie byśmy mieli to szukać.
Właśnie też nie wiem.
Na lotnisku.
Wiem, że...
Halo.
No chyba tak, chyba lotnisko wychodzi, no.
To co, lecimy na zachodnie lotnisko, czy...
No chyba tak, bo wiem, że jak ja uciekałem z niego, to było, tam były z trzy osoby. O właśnie, czekaj, czekaj.
Biedny Raziel.
Czekaj, coś ci pokażę, Widget. Trik z bukłakiem.
<laughs>
Stój w miejscu.
Nie!
Nie, nie,
Nie!
To na mnie pokaż.
stój, stój, stój.
No i co?
Patrz, patrz. Na kolana, kurwo. <laughs>
<laughs> A czemu tak? Forcing you to drink. Ale jak przygładził łapką.
No.
<laughs> Na koniec. To ja z wami nie idę.
Nie? Ale my z tobą właśnie mieliśmy iść.
Ze mną mieliście iść.
No.
A ja was nie lubię.
A my cię kochamy.
Klękaj.
Zostawię was samych, bo widzę, że się dobrze dogadujecie. Może kawa będzie jakaś czy coś.
Zaraz, kurde.
<laughs>
Dawaj, idziemy gdzieś.
Gdzie?
Widget, dawaj, jesteś naszym bossem, co nas ma ochraniać, więc ty decydujesz, gdzie idziemy.
Ja idę zobaczyć na wereśniku, czy coś jest. Czy mi tam nie ma. <laughs>
No to chodź, kurde, ten żeś po las.
Trzeba na początku ludziom tak trochę powyjaśniać, o co tu mniej więcej chodzi, bo tak widzę, że chyba ludzie nie ogarniają tego, co tam jest napisane. A pisałem, starałem się pisać to w miarę prosto i przejrzyście.
A tak właściwie też niektóre rzeczy tak są... Może faktycznie zrobiłem trochę zbyt ogólnie, bo wiesz, no nie, chciałem w niektórych misjach tak zrobić, żeby nie było jasno określone, co dana osoba ma zrobić i nie nakierowywać na ten. Ty, a rok jest niedaleko, to idziemy zabić Myza? <laughs>
Dawaj, dawaj.
Idziemy zabić Myza.
Nie.
No nie wiem, coś tam bełkoczą, nie rozumiem ich.
A wiecie, jak jest ten, wiecie, jak jest zapalniczka po rosyjsku?
Nie wiem.
Zażygałka.
Haha! Zażygałka to jest Woodman po imprezie w akademiku. <laughs>
Pierdalaj.
Jak to fajka. O Jezu.
Dobra, już jestem.
Kurwa, przyjebał mi krwawie.
Biegliście już na dziedzinie, jest gdzieś tam.
Tak.
Wchodzimy na piętro.
Myzu jeszcze nie wylogował.
Nie говоришь по-русски.
A dlaczego ty się szlajają po tym zamku?
Bo to moje zamku.
Policja jest czarnogórska. Tu nie wolno.
Moje zamku. Moje ognisko, moje zamku.
Nie wolno, nie był pies.
A wy co, gorniki jakieś?
To historia. To historia jest.
Chodź to na ognicho. Na ognicho chodź to, bo kiełbachy są.
<laughs>
<laughs>
Смотри, это się pali.
Ty zamek palisz.
Microphone muted.
Ile wach?
Здравствуйте, ребята!
Opuści broń, opuści.
Co to?
Opuści broń,
To my mamy przewagę liczebną. A ten murzyn to co tutaj?
Ty to
Ruski szpion!
To czarne gówno.
opuść. Świniaka nie było, to nie
To murzyna trzeba zrobić.
zagaszają
<laughs> Zagaszamy.
to.
Microphone activated.
To nielegalne,
<laughs>
Microphone muted.
Nielegalne to ognisko.
murzyn. Co gosi?
Maciejkami.
Microphone activated.
zagaszają. Nie palimy
Maciejkami.
Napoiłem go tym.
ognisko!
<laughs>
No.
Zagaszają
Блядь,
<laughs>
O! Czekaj, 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 stój. Czekaj, czekaj.
Mordo w popiół wylądowała.
Czekaj, force of drink. Czekaj, czekaj. Poję go, poję go.
Это да не будет ogniska palić u nas.
я тебе говорю, не пали
A, masz, napij się ty. Napij się
Murzyn, zabij
мы тут.
jeszcze raz.
ich, Murzyn. W łeb im szczel.
Эй, ты,
Dobra, nie, czekaj, nie zabijaj, nie zabijaj. Czekaj.
O ty murzyn. Ty też chcesz pić.
Has no pulse, wow.
No.
O, Myzu go zabił. Kurde, nie chciałem go zabić tak od razu.
Czekaj, jeszcze trochę. Oj, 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 czekaj, jeszcze chcę pić.
ну, давай.
A Myzu żyje?
Jezu, żyje, właśnie go poję tym,
Żyje, żyje. On tylko dostał z pięści.
Zabił Murzyna!
właśnie go poję tym alkoholem.
A ten Murzyn kogoś z was trafił?
Nie chciał trafić, tylko trafił pode mnie.
A, to może nie chciał cię zabić.
To pewnie nie chciał.
Nie, to... Ale jednym strzałem, kurde.
To ja goły
<laughs>
Ty cicho, ty. On nie wie, on nie wie, że ten, on nie wie, że ja go napoiłem tym.
Пали. Rzuć tam
Ty, on nie wie, że ja go napoiłem.
Rzuć! <laughs>
бронь.
Macie Salina? <laughs>
Что за черт mi броню?
Ty, on chyba nie wie, że go napoiłem tym alkoholem, co truje.
Czekaj.
To broń wyjebie.
<laughs>
<laughs>
Ciekawe, czy on coś... Widzisz coś?
jestem. Ni chuja.
<laughs> Nichuja! <laughs> Prawdziwy Rusek.
Сыну. Что
<laughs>
Dobra, ej, dobra, ty, uciekamy. Jest napojony, ten, wypił dwa razy ten alkohol. Ten, wypił dwa razy alkohol, więc idziemy teraz sobie stąd, niech se radzi.
Ciekawe, czy on ściągnie ten worek.
Idziemy stąd.
A jak się ściąga?
Nie wiem.
Nie wiem.
Ale on chyba widzi, bo przecież... Nie wiem, czy on widział przez to? Szakowla. Co to kurwa jest szakowla?
No, wypierdalamy. Widzę, biegnij w którąś stronę.
Lecimy z powrotem.
<laughs>
Ej, szachowka! Szachowka jest obok.
O, idziemy do Żakowki.
<laughs>
Idziemy.
A przez my za murzyn zginął.
Kazał mi zrobić.
<laughs> Jakby mu nie kazał strzelać.
To nie zginął.
<laughs> O, czyżbym już widział? Pierwsze budynki, szachowki. Dobra, jesteśmy przy szachowce.
Giwery w dłoni.
Zobaczymy, czy ci będą nas słuchać. Ale nie, postarajmy się ich nie zabijać może, co? Po prostu sobie porobimy jaja jakieś. No, musisz tą amunicję przerzucać, nie? Teraz. No, dobrze, dobrze zrobiłem, że tą domenę TS3 też przekierowałem, bo tak coś czułem, że tak samo jak ludzie, którzy, wyobraźcie sobie, do dzisiaj wpisują czerno przez CH, nie? W nazwę portalu. No, widzę, jest polutowane wszystko, bo są potwierane drzwi, także możemy się wszędzie spodziewać. Tu nikogo nie ma.
Czysto.
No, coś w ogóle nie ma ludzi.
No, może nie. Znaczy, wiesz co, w ogóle to szachowka chyba się składa z dwóch takich fragmentów, o ile dobrze pamiętam.
Tak, jeszcze jest chyba... Nie, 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 to jest ta.
A nie, to oni. Nie, to stąd pomyliłem.
Z tą nad tym, nad... No wiem.
Nad górką.
No. Nie ma ich.
Dubrówka?
Dubrowka, tak.
Jest jeszcze Wisznoja Dubrówka.
To do wrurki, jakbyś chciał Woodman do lewej. No kurde, no.
Nie ma ich.
Nie ma ich. Może już poszli. Dobra, ja tu wbijam w las i wylogowuję.
No.
Ja też tam.
Kurwa, Woodman, ale to nie znaczy, że masz mi w głowę strzelić.
<laughs> To co, już kończymy?
Bo Woodman ma ostatnio taką... Tak. <laughs> To jest troll. Ostatnio to co w jakiej grze mówię, to co kończymy, to Woodman mi w głowę strzela, nie?